Mamo, proszę!
Tylko nie to, sio! Mówiłam ci, żadnych kangurów, niech ktoś inny je ratuje.
Tym razem są tylko trzy.
Tęsknię za tobą, tato.
Ja też za nim tęsknię.
Poradzimy sobie jakoś.
Zapowiadam pogodę od 6 lat. Mam tego dosyć.
Chris, zrób sobie przerwę. Przyda ci się trochę wolnego.
O nie.
Potrzebujesz pomocy z autem?
Kim jesteś?
Jestem Lilly. Musi być bardzo głodna.
Chodź, stary, wskakuj. <laughs> Ja sobie robię, no wskakuj już.
Nienawidzę tego miasta.
Tata nauczył mnie wszystkiego o kangurach. Kiedy już podrosną, wypuścimy je na wolność, gdzie ich miejsce.
Proszę, powiedz, że to witaminy.
Koktajl z odchodami.
Jak długo to zajmie?
Jakiś tydzień.
O.
Może zostać w domku dla gości.
Czarujący klimat, wielka łazienka. Spodoba ci się.
Gdzie ta łazienka?
Tadam!
Wszędzie.
Uratowałeś ją. Teraz musisz się nią zaopiekować.
Ale ja nie wiem, co robić. Lilly jest wyjątkowa, prawda? Czemu uciekasz od wszystkich, którym na tobie zależy?
On naprawdę cię podziwia, wiesz?
To miłe.
Jeździłeś kiedyś autobusem?
Nie?
A cokolwiek wiesz o tej okolicy?
Nie.
To czemu sądzisz, że nadaje się do tej roboty?
Nie mam własnego życia, jestem spłukany.
Witamy na pokładzie.
Uważaj, możesz przypadkiem poznać kogoś fajnego.
Lilly i kangurek.
Potrzebuję kogoś do opieki nad tą małą damą. Nie było tematu.
Tylko w kinach od 19 września.